O, patrz, tam jest jeden z mojej rodziny. Ale...
No to biegnij.
Och, dzięki Bogu, że to ty, James.
Uratowałeś?
Znaczy nie, jeszcze muszę go doprowadzić w pewne miejsce. Ale to jest śmieszne, bo koło niego stał jakiś pajac, nie? Dobra, nie będę brał tej apteczki, bo mam już ponad sto.
A kto to? Kogo uratowałeś?
To jest ten doktor, jeszcze teraz księdza uratujemy.
O.
Chodź.
I on może być zabity, jak go odprowadzasz?
Tak. Teraz normalnie mogą go zaatakować.
I tak łatwo go zabić mogą? Na hita, czy jak?
Wiem, że niektórzy podchodzą i biją z pięści.
No.
Chodź, przy ścianie idziemy. Te potwory mają tendencję do wyskakiwania z dupy.
<laughs>
Chodź. Chodź, bo, bo to jest duża szansa.
Broń nas, James! Wyprowadź nas stąd, James!
Musisz go obronić.
Chodź.
Wow. Jakie intense action.
A, to jest easy. Chodź.
A to nie jest tak, że zazwyczaj się tego doktorka pierwszego znajduje?
Znaczy wiesz, że to jest możliwe. Nie grałem w to, wiesz, milion razy, żeby tak stwierdzić. Też nie grałem w to jakąś ostatnio.
Och, och, och!
O! O! Dobra, chodźcie.
I teraz ksiądz ci będzie mógł jakieś bonusy dawać, czy coś?
Nie, nie, to jest tak tylko, że tutaj ra raz mi bonusa dadzą.
Będzie mógł cię rozmawiać? Hmm.
Widzisz? I oni tu...
Dziękuję za ratunek, James. Musisz się spieszyć. Odszukaj innych, póki nie będzie za późno.
I patrz, on...
Jeżeli będziesz ranny, wróć do mnie, to opatrzę ci obrażenia.
A co od księdza dostaniesz?
Niech cię Bóg wynagrodzi, James, za to, że mnie tu sprowadziłeś.
Nie wiem... Gdzie on jest? O, ten.
Ale nie zostawiaj swojej rodziny w szponach diabła. Pośpiesz się, ratuj ich.
Yy... Kielich. Tam będę mógł sobie go napełnić.
A.
Człowieku, mam sto hapca, normalnie wszystkich ratuję, taki jestem dobry.
E, tylko raz?
Nie, no mam tam pięć na cztery, czy coś takiego. Widzisz? I teraz mam zaznaczonego na ładnym zielonym kółkiem doktora Am... jakiegoś i tego księdza, nie? Tam jest jeszcze drugi ksiądz.
A.
Wtedy trzeba szybko grać, nie? Jezu, kto tak głośno tworzy tam u ciebie drzwi? Czego myślałem, że kościotrup wstaje. Ale serio. Kuba! Ale serio się osrałem. Człowiek, jestem cały spocony.
Zimny pot.
A tu byłem. No, nieładnie, świntuch. Człowieku, weź przestań!
<laughs> Tak serio?
To nie jest fajne. No.
Dobra, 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 dobra. Chciałem tylko sprawdzić, czy, czy się przestraszysz.
Jezu, jakie to są dźwięki. Gdzie jest piesek? Aha, za mną! Jak on to zrobił? A tu dwa
O, Super Dracula psy.
są przesadzone.
Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Co jest blok?
Mm.
Garnizon.
Czyli nie podobają mi się te okna.
Nie, nie biorę apteczki. Te okna?
<clears throat> No.
O, i widzisz to? I z tego wyskakują te.
Mhm.
Jak można nie trafić? No czemu się zamknąć?
Nie?
Albo nie będę tracił tego.
No.
Yy, żeby rozwalić ten portal, a tu była apteczka. No! Przed chwilą go nie było, nie?
No ale już jest.
Ta gra jest naprawdę hardkorowa.
No, ale nocy jeszcze nie ma, nie?
No nie. Wiem, że to jest tak, że jak minie północ, to będziesz... Oni będą jacyś nasileni, będą mocniejsi, takie tam bajery. Hemoglobina, wiesz, dwutlenek węgla, ta, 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 taka sytuacja, nie?
No, no, w dwutlenek węgla, tak. No. Mistyfikacja.
No, no.
Halucynacja. Znamy klimaty.
Słyszałeś to? Jak ktoś się śmiał?
Nie podoba mi się to. No to ja.
Słyszałeś to śmianie się? Nie, no ale serio, słyszałeś to? O, coś biega.
Nie.
Coś się śmiał tak, ha, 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 tylko tak bardziej złowieszczo. Ja tak nie umiem.
I...
Zanim zdobędę rewolwer, będę miał milion amunicji do niego.
Ła!
Ła.
Jestem, jestem słod.
No.
Ktoś do mnie biegnie.
Jan Paweł drugi.
O, bardzo śmieszne, tak? Ty, ale widzisz go?
Nie, no to Benedykt. Kogo?
No go tutaj. Tego.
Nie.
No nie widzisz taką ładną szablą stojącą w górę?
No, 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 no.
Jej. Ale ładną miał twarz. No dobra. Tu się potem, potem pójdzie. Putem, putem. Jak ma się broń, to to jest O P.
I to masz półtorej godziny, żeby uwolnić wszystkich, tak?
Chyba tak, ja nie jestem pewny. Ale masz ładną z...
Czyli po piętnaście minut?
No tak, ale często też można po dwóch znaleźć, nie?
Aha.
To też dużo zależy od szy...
O. Jaka burda.
No, człowieku. Dobra, trafiłem go. Ja ci... wiem, że tam coś będzie, a i tak mi dreszcze przychodzą.
<laughs> Dlatego, że wiesz.
No właśnie. Widziałeś?
Tak wiesz, że coś wyskoczy i tak się boisz.
No, to on...
Co?
Przed chwilą tu wszedłem, nie było pieska. Wyszedłem, już piesek był.
<laughs>
E, nie ma się z czego śmiać, tak? Dobra, tutaj pójdziemy.
No już po północy jest. Na ryly.
Co mówisz?
U mnie to już, u mnie już dwadzieścia minut po północy jest.
Naprawdę?
No, gdzie ciemno jest.
Widziałeś, widziałeś ile ich tam było? A już broni zaraz nie będę miał. No pan znowu nie trafiłem.
Aha. Ciemno, głucho, no to taki klimat na takie gry jest dobry.
No w sumie. Właśnie ja przeważnie będę nagrywał nocą. Bo wtedy mój brat jest w pracy, mama teraz piecze szarlotkę, może jutro coś sobie upiecze, w sumie czemu nie?
No.
No więc nocą będzie lepiej.
No i
I klimat jest bardziej.
klimat nie przeszkadzasz. No. Nikt tobie nie przeszkadza.
No, człowieku. W ogóle ty, zamiast odejść od tego monitora, żeby mniej się bać, to mam tą mordę przy monitorze dwa centymetry. Ale serio. To jest jeszcze totalna głupota.
No wiesz, no starasz się jakby wszędzie rozglądać się i tak dalej.
Będzie rozglądać.
O, słyszałem to.
Najgorsze jest, jak on jest sam, to jeszcze nie jest tak źle. Jak on jest i jakiś, nie wiem, strzelający, to muszę dwóch broni naraz użyć. To jest, to jest wtedy trudne.
On mi naładowany.
Jak to było?
Ostatni nabój.
O, ho, ho.
Nie, apteczki tu nie biorę, bo już... Dobra, no to co? No to z tym. Z mieczem znowu, nie?
Mieczyk.
Tak. Mieczyk to jest jednak standard. Ale F jeden, F dwa, F trzy, F cztery, F pięć. Jeszcze tak sram, jak mam człowieku save'ować. To jest straszne. Przychodzić jeszcze raz to samo.
To weź sobie jakąś karteczkę czy coś, cokolwiek wetknij w to F pięć, tak żeby wiesz, żeby nie wcisnąć, ale żebyś miał zaznaczone, gdzie jest F pięć.
Czemu jest taki dźwięk, no? Że mi coś biegnie, ale nie biegnie.
Aha.
O. Ostatnie piętro, na pewno coś tu będzie.
Ty to jesteś na, na ostatnim piętrze czy na dachu?
Nie, nie, po prostu tam pos-, nie, tu nic nie ma. Ale dźwięk jest jakby miał być, jakiś klucz jest. O Jezus!
Do zachodniego?
Ale patrz ile tego!
No. A będziesz widział tego Rumuna w tej grze?
Yy, tak, będę walczyć z nim na końcu.
O.
Znaczy on nie będzie wyglądał jak Rumun. Znaczy w sumie... Dobra, trzeba, bo przez ciebie z tych emocji przeczytałem, mam klucz do wschodniej wieży.
<laughs> Nie, aha, wschodniej wieży.
Tak. Teraz zostałem, miałem do wschodniego skrzydła.
Czyli jest wschodnie skrzydło, wschodnia wieża, zachodnie skrzydło, zachodnia wieża.
Ta, tu dużo, du-, tak, to jest bardzo dużo wszystkiego.
Kluczy jest dużo też?
Tak. Tam jeszcze będzie klucz nawet do tej klatki od tego psa.
Hmm. No.
Nie mam klucza do klatki.
O! Shit.
Człowieku, mój skill jest tak wysoki, jestem aż z siebie dumny. Jestem normalnie go zabi-.
You advanced in sword fighting.
Ale, ale to powinno być takie coś. Taki, taki napis. Nie. You are the best. Yy, czekaj. Use sword może być? Dobrze powiedziałem? Mój angielski nie jest zbyt fantastyczny.
Sword user to by było.
No okej. Teraz muszę znaleźć, gdzie jest ta wschodnia wieża. Oj, nie w tą stronę.
Na wschód. Pewnie.
Dzięki, dzięki. Dzie, dzie, dzięki, dzięki.
Spoko. Z geografii to zawsze miałem dwójkę, więc...
<laughs>
<laughs>
No za tą windę tak podziękuję, tak nie mogę do niej wejść. I, i pamiętam, jakie kiedyś... Yy... O.
No.
Kiedyś w gimnazjum nie umiałem na sprawdzian, to sobie chciałem wszystkie pytania zapisać, nie? I ona mi zob- ona zobaczyła, zabrała mi tą...
No.
Zabrała mi tą kartkę, którą napisałem te wszystkie... O, mam jeden, jeden nabój. Mam te wszystkie, no.
Pytania?
Pytania. Zabrała mi to, wstawiła mi jeden i stwierdziła, że jestem oszustem.
<laughs>
Lubiłem geografię, ale nie lubiłem jej. Tutaj nie będę mówił po nazwiskach, bo to jest nieładnie.
Nie wolno, nie.
Właśnie, to jest... No, no.
No, no, spoko.
No, daj mi wejść. Ta, ale ja tu byłem.
No.
Aha.
No,
Rozumiem. Szedłem do dołu jak to jak jakiś debil. Miałem windą do góry wjechać.
no, no, na wieżę to tak do góry bardziej, nie?
Wiesz, dlaczego nie w dół? Może być piwnica. Ale to jest straszne, bo teraz jakby co, coś mi na mordy skoczy, to co ja zrobię?
Wieżnica, piwnica.
Z jednym nabojem na twarzy.
A przeładowany?
No przeładowany jest przynajmniej, ale jak znaczy się to nie trafię. O, windy się mijają. Tak, tu będzie następna osoba. I tu będzie jeden boss, pamiętam.
Uuu, to weź zostaw na niego pocisk.
Co?
To zostaw na tego bossa pocisk.
Nie rozumiem.
No na bossa zostaw jeden pocisk, bo masz jeden pocisk, tak? Kogo teraz ratujesz?
O, ci, ci, ciotka Sofii znalazłem, ale ona...
Ona?
Coś do mnie strzela. Nie, nie, bo ten bo...
Ale ona co?
ten bo... O Jezu, dostałem. Ten boss nie jest taki, że na jednego strzała pójdzie.
No ale zawsze co? Przegrałeś?
Nie. Nieprawda.
Co to było?
No zginąłem.
<laughs>
Zginąłem. A no człowieku, myślałem, że jak będę biegł na speedzie, to mnie nie trafi.